Witam, widzicie mnie znowu na dworcu, tym razem w Gdańsku-Oliwie, co oznacza, że ponownie wybieram się w podróż wzdłuż wybrzeża. Jadę stąd do Kołobrzegu, gdzie będę o dwudziestej drugiej trzydzieści. Tam przesiadam się do Goleniowa nad ranem i finalnie jestem w Świnoujściu o ósmej osiemnaście, gdzie spotkamy się z Markiem i ruszamy w stronę Kołobrzegu właśnie plażą. Także zapraszam na wyprawę. Następna relacja prawdopodobnie z Kołobrzegu ze stacji gdzieś koło dwudziestej trzeciej. Jestem w Koszalinie, praktycznie cały wagon jest pusty. Czekam tu na ostatni odcinek do Kołobrzegu. Mamy chwilowy postój. Tak przypomniało mi się, jak to wszystko się zaczęło, te wyprawy. Kiedy to w dwa tysiące czternastym roku wraz z Łukaszem jeszcze podjęliśmy taką decyzję, że pójdziemy pieszo ze Świnoujścia jak najdalej. I minęło już siedem lat, a jutro zaczynam z tego samego miejsca, tylko że z Markiem. Jestem ciekaw, jak to będzie. Pewnie niektóre miejsca, które już widziałem, poznam. Będzie miło do nich wrócić. Ty, Łukasz, jeżeli to oglądasz, to być może też je zobaczysz. Miejsca, w których byliśmy razem. Może nawet będziemy nocować w tych samych miejscach albo w podobnych. Dobrze wspominam tamtą wyprawę i mam nadzieję, że tą też będę dobrze wspominał. Dobra, teraz się już rozłączam i widzimy się w Kołobrzegu. No i jak widzicie, jestem już na dworcu w Kołobrzegu, dwudziesta druga czterdzieści chyba jest. Do czwartej trzydzieści mniej więcej muszę czekać na pociąg. Jak już zdążyłem się zorientować, niestety budynek dworca jest zamknięty od dwudziestej drugiej do piątej. Kropi deszcz, nie jest zbyt przyjemnie. No i muszę tu jakoś spędzić ten czas. Muszę tu jakoś przeczekać. O, jedzie jakiś fajny pojazd chyba. Zobaczcie. Dobra, przejechał. Nie wiem, co ja tutaj będę robił sześć godzin. No zobaczymy. Jak coś będzie ciekawego, to jeszcze się odezwę.
No i dotarłem na molo w Kołobrzegu. Nie bardzo chciało mi się siedzieć na dworcu. Stwierdziłem, że przejdę się, zobaczę, co się dzieje i powiem wam szczerze, minąłem może siedem osiem osób przez cały Kołobrzeg przechodząc z dworca tutaj na molo. Jest piątek wieczór, jest totalnie pusto. Po drodze nie widziałem żadnego sklepu całodobowego. Chciałem zajrzeć, ale niestety nie, nie widziałem. Na szczęście mam jakąś bułkę z Żabki, kolę, wodę, jakieś słodycze, więc dam radę. A tutaj jest taka fajnie umiejscowiona restauracja chyba lub klub. Możecie zobaczyć. Nie wiem, czy będzie widać w sumie, ale pokażę. A tam, gdzie świeci się czerwone światło, już widzę, że nie za bardzo będzie to widać. Dobra, zjem coś i odezwę się później. Teraz jest prawie północ. Nocnego zwiedzania Kołobrzegu ciąg dalszy. Trafiliśmy do portu. W Kołobrzegu niestety nie znalazłem dalej żadnego sklepu całodobowego. Tak to wygląda, nie widzę tu żadnego człowieka. Ruszam dalej i teraz będę powoli już kierował się w stronę dworca, bo oddaliłem się całkiem sporo. A nogi trochę zmęczone. Trzeba oszczędzać przed jutrzejszą wyprawą. Właściwie to już dzisiejszą, bo jest po północy. Także do usłyszenia. No i jestem ponownie na dworcu. Wróciłem już z wyprawy po Kołobrzegu. Jest druga w nocy. Zostały mi jeszcze dwie i pół godziny. Najśmieszniejsza sytuacja, że w telefonie, e, telefon przestał czytać mi kartę SIM. Nie miałem internetu, niczego, ale na szczęście, na szczęście e, znalazłem taksówkarzy, którzy czekali pod dworcem i akurat mieli tą małą igiełkę, żeby wyciągnąć kartę i włożyć ponownie. Także mam znowu internet, mam znowu telefon działający. No i czekam dalej. Czekam na mój pociąg. Jak widzicie, jestem zupełnie sam na tej stacji. Trochę zmęczenie mnie już dopada. Niestety nie udało znaleźć się sklepu. No ale trudno. Dobra, do zobaczenia. Jest czwarta rano. Mój, mój pociąg jest za jakieś dwadzieścia minut. Miałem szczęście, bo siedziałem sobie tutaj na ławeczce przed e, pociągiem, który stał i czekał na wyjazd do piątej rano. I tutaj pan z służby ochrony kolei pogadał chwilę ze mną i zaproponował, żebym sobie usiadł w pociągu, gdzie jest ciepło, bo niestety dworzec jest tutaj zamknięty, jak wiecie. No i udało mi się w tym pociągu uciąć sobie drzemkę godzinną.
O i wstałem przed chwilą. I czekam teraz właśnie na ten pociąg do Goleniowa. Zaraz ma podjechać. No i witajcie, dojechałem do Goleniowa. Jestem na tej małej stacji tutaj, całkiem urokliwej. I czekam teraz na pociąg, który będę miał za około czterdzieści minut do Świnoujścia. W tym pociągu spotkam się już z Markiem i zostanie nam godzinka, będziemy w Świnoujściu i w końcu, w końcu zaczynamy po tej całej nocy. Naprawdę. O, będzie ciężki dzień, ale jakoś damy radę. Mam nadzieję. No i dojechaliśmy. Witamy pana Marcina Najmana na wyprawie. Coś brodę pan, broda panu urosła.
Marcin Najman, dzień dobry. Stanowski! Nie ma Stanowskiego.
W końcu w Świnoujściu.
Prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Nie mam nic do zaoferowania
<laughs>
w tej kwestii.
Gdzie idziemy?
Ponieważ jestem człowiekiem zepsutym do krwi i kości. Albo z krwi i kości, zależy jak to się mówi. No nie wiem, no idziemy tutaj, bateria Goebbels.
No to jest... No to prowadź. Ta bateria, gdzie to jest przy...
Tylko no ja by chciałem tutaj.
Nie wiem, czy będzie widać.
Widzicie? To jest tutaj. O, o, teraz jeszcze lepiej widać.
No dobra, no to uderzamy.
Dobra, dowiecie się później, nie ma co. Nie będziecie nie podglądać.
Zrobimy przystanek na plaży, nie? Nie podglądać, tylko oglądać.
Nie, nie podglądać, tylko oglądać dokładnie.
A idziemy. No jak widzicie, jesteśmy już przy porcie w Świnoujściu. Już wychodzimy właściwie teraz zakupy w Żabce i ruszamy szlakiem w stronę Międzyzdrojów i będziemy przy okazji zwiedzać jakieś wojskowe baterie i tego typu klimaciki, które wynalazł pan Marek.
Dokładnie.
I co, Marek, skręcamy do lasu na zaplanowane przez ciebie
Bo to jest ten dzwon. A to, to będziemy tutaj skręcać, wiesz, bo, bo na ten dzwon nie ma sensu iść.
atrakcje.
Yy, a pójdziemy sobie na bunkry po prostu. Będzie szybciej, bliżej, przyjemniej. Więc zaraz mamy skręt w prawo i skręcamy.
No to idziemy, idziemy na bunkry.
Dotarliśmy. Co to za miejsce, Marek?
To jest, proszę Państwa, podziemne miasto Wolin.
Piękna sprawa.
Piękna sprawa. Proszę bardzo, jakie wozy opancerzone stoją.
O kurde, no faktycznie.
Sam raz na raz.
To wbijamy.
Generalnie to jest... Ja nie wiem, czy wbijamy. No to chyba wstęp wzbroniony, military area. Ale to, to jest
A to tak dla zabawy napisali, nie?
dla zabawy. No.
<laughs> Nie będą strzelać, jak wejdziemy.
Muzeum Obrony Wybrzeża Świnoujścia. Bateria winieta. Wchodzimy. Jak można wejść? Myślałem, że nie można, ale jak można, to wchodzimy.
Jakaś pani chodzi tu.
Tutaj można się załatwić, jakby ktoś chciał. Proszę bardzo, zapraszam. Generalnie dobre miejsce. Nie próbowałem, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca.
Marek tu pisze, że musisz okazać przepustkę, żeby wejść.
Ale ja mam paszport Polsatu. Więc spokojnie.
A, paszport Polsatu to tak.
Więc wejdziemy wszędzie. Patrz, możemy tutaj też wejść.
Wygląda jak rakieta z Korei Północnej.
No, generalnie zobacz, tutaj można wejść do środka i cię normalnie mo może jak dobrze zapłacisz, to cię wystrzelą w kosmos. Kurwa. Ale tak w sam raz, obydwoje byśmy się zmieścili. No, chyba można.
Przeszliśmy jakieś dziesięć kilometrów. Jesteśmy gdzieś między Świnoujściem a między Zdrojami i właśnie znaleźliśmy kolejny obiekt, a właściwie nasz przewodnik Marek tutaj znalazł. Co to jest?
Jakaś baza wojskowa niemiecka.
Baza wojskowa niemiecka, proszę.
Tutaj mam, tutaj mamy jakieś kurwa garaże dla wozów opancerzonych i to będzie piękne miejsce, żeby się przed deszczem schować.
Garaże.
Są nawet siedziska.
No, jak widać, trochę nas deszcz złapał, którego miało nie być.
Trochę nas złapał, ale my się nie poddajemy, bo jesteśmy twarde.
Navy Seals.
Chłopy skład. Dokładnie i tutaj tak. Nic nas nie powstrzyma.
Tu jest wejście jakieś.
That's fantastic. No normalnie jest wejście.
Jest wejście.
No.
A raczej przejście.
Wygląda na to. Uwaga. Wchodząc do schronu w warunkach skażeń. Zapoznaj się z instrukcją wejścia.
Co tu jest?
Pięknie by to było spać, kurwa.
Musisz poświecić, bo ja nie widzę, nie widzi kamera. Ja tam coś jeszcze widzę, ale...
Ty, szkoda, że nie mam czołówki. Gdzieś przy wejściu, kamera coś widzi? Coś tam widać.
Coś tam widać.
Wchodzimy. No generalnie, no tak, no tutaj już nic nie ma. Tam jest jakieś wyjście, ale nim nie wyjdziemy.
Raczej nie. Nie, nie planuję się czołgać.
No więc generalnie tak. Nie.
Wracamy. Dobra, wychodzimy. Znaleźliśmy kolejną budowlę. O proszę, jaka piękna. Jaka jest opinia eksperta na ten temat?
Nie mam zdania.
No proszę Państwa, chyba znaleźliśmy coś dużego. Mamy schronienie przed deszczem na pewno. Ja chyba wypiję mojego energy drinka.
I.
A ty?
A ja nie, bo nie mam, kurwa.
W sumie to jest właśnie piękne w takiej podróży, bo jak widzieliście, zaczęliśmy, był ładny dzień, później zaczęło padać, chmury, nieprzyjemnie. Zapowiadało się, że tak będzie już do końca, a teraz proszę, wyszliśmy na plażę, słońce, spokojne morze. I to jest właśnie super w takiej podróży, że raz jest tak, a raz jest tak. Można docenić te fajniejsze momenty dzięki tym gorszym. I generalnie zawsze się to później wspomina jako fajną przygodę, mimo że w tym czasie teraźniejszym nie zawsze jest fajnie. Marek ucieka, ale przed czym? Przed tym. Musimy się ewakuować. Survival będzie.
Kurwa, patola. Patrz jak tam leje, kurwa.
Patologia.
Patrz jak tam leje. Nie ty. Pomóż proszę.
Zaprosimy pana Marka o update. Co się wydarzyło?
Generalnie wydarzyło się bardzo wiele. Jak widzicie, krajobraz jest jak po burzy i to nieprzypadkowo użyłem tego sformułowania, ponieważ no, co tu dużo mówić, <laughs> zmoczyło nas trochę. Zresztą daj łysy kamerę, ja tutaj pokażę. Zobaczcie, co się z kolegą stało. <laughs> Mi z mokrego podkoszulka.
I mokrego plecaka.
Mokrego plecaka też. Generalnie nie zdążyliśmy się ukryć.
Mokre majtki, mokre wszystko.
Tak. <laughs> Przechytrzyła nas ta burza.
Złapała nas jak amatorów.
Którymi jesteśmy.
No, także zaliczyliśmy już dwa razy deszcz, teraz jeszcze słońce powinno być.
Będzie.
O, chyba i coś wychodzi chyba.
Generalnie. To zdążymy jeszcze wysnąć do wieczora, także spoko.
No. I jeszcze raz zmoknąć.
Jeszcze raz zmoknąć.
No, witamy po krótkiej przerwie.
Nie ma, nie, nie ma tragedii.
Założyliśmy obozowisko tutaj.
Tak.
Proszę. Wszystko, co mieliśmy na sobie, jest mokre i wszystko się suszy. I to teraz piwko jakieś i czekam aż wyschnie, nie?
Za ile będzie piw?
Że tak to wygląda.
Powoli.
Nie mieliśmy dzisiaj za dużo szczęścia, ale przynajmniej było ciekawie.
Przygoda była.
Przygoda była. Może jeszcze będzie. A może, może już bez deszczu dzisiaj.
Mogłoby być.
Jak Mareczku piwko? Jak pogoda?
Zajebista. Jak widać to.
O, smacznego, panie Marku.
Smacznego, panie Łysy.
No co tam, Mareczek? Jesteśmy na molo. W Międzyzdrojach doszliśmy.
Proszę bardzo, przepraszam. Jest siedem, jest siedemnasta, człowieku.
Po ciężkich przygodach.
A mam gdzieś cztery godziny, żeby tak... Co nie wiem, co będziemy tutaj robić. Trzeba się zachlać. Bo i...
Że co, pić alkohol?
No pić alkohol chyba. Nie, żartuję.
Trzeba wysuszyć.
Wysuszyć mordę. Widzicie, znowu wychodzi ze mnie prawdziwy ten.
Prawda wychodzi zawsze na jaw.
Zawsze tak jest. Chciałem być grzeczny i... I wyszło jak zawsze.
Już w pierwszym odcinku się nie udało. Jesteśmy już za Międzyzdrojami. E, dobry kawałek, jakieś cztery kilometry. Szukamy miejsca na nocleg. Także myślę, że jeszcze około kilometra chcę się oddalić od miasta. I rozbijemy namiot, miejmy nadzieję, przed tym, przed deszczem. A już dwa razy nas dzisiaj dopadł deszcz. Jak widzieliście wcześniej, i oby już trzeci raz to się nie zdarzyło. A tak wygląda sceneria.
Dotarliśmy na miejsce, w którym zdecydowaliśmy rozbić się namiot. E, jakieś cztery kilometry za e, Międzyzdrojami. Zaraz zobaczcie, jak to wygląda. Mieliśmy dzisiaj swoje przygody z deszczem. Dwa razy nas zmoczyło trochę. Pierwszym razem to w ogóle dramat, jakiś grad widzieliście zresztą. No i teraz powoli będziemy się szykować do spania, do odpoczynku przed jutrzejszym dniem. No i pokażę wam obozowisko, które rozbiliśmy. Mam nadzieję, że zdążymy zjeść jakąś kolację przed deszczem. Także jesteśmy trochę schowani za drzewem. Mniej tutaj wieje, więc miejsce jest dobre. Nie jesteśmy też tak bardzo widoczni. No i chyba to na dzisiaj tyle z relacji. Pewnie zobaczymy się jutro. Wracamy jeszcze dzisiaj z kolacją. Smaki Morza Bałtyckiego dzisiaj.
Proszę bardzo. Najgorsze piwo świata. Międzyzdroje pszeniczne.
Nie, pole, nie polecasz.
Nie polecam, sromotnie.
Teraz pytanie, Marek. Udon spicy chili?
Obrzydliwe.
Czy co to jest? Samyang ramen. Co wybierasz? To będzie chyba pikantniejsze.
Spicy chili. To będzie bardziej pikantniejsze?
Tak, nie jestem pewien, tak mi się wydaje, ale no jak...
No to obojętne. Jak obydwa pikantne, to...
Dobra, powiedziałeś spicy chili, to jest twoje.
Thank you.
Będzie test jedzenia biwakowego. Dobra, panie Marku, proszę testować kuchnię japońską.
Kuchnia świata.
Muszę pokazać, jak, jak to wygląda. O proszę, jakie piękne.
Wygląda całkiem smakowicie.
Ale czy jest smakowite, to jest pytanie.
No, to jest pytanie. Za dużo wody.
Tak? Mało wyraziste?
Mało wyraźnie. Ale spoko.
Wyrok został wydany, za dużo wody, mało wyraziste, tak?
Ale w chuj ostre.
Tak?
Mhm.
No to chyba jednak jest wyraziste.
Smaku ma mało, tylko że ostre w chuj dużo.
Rozgrzejesz się. W sumie dobre na taką pogodę, nie?
Mhm.
Moje wygląda tak. Ale ja już znam ten smak, to jest ostra zupka. Bardzo dobra. Także konsumujemy. Potem piwko i do łóżeczka. Pożegnamy się. Do jutra.